Cześć, tu Emil, pozdrawiam z Japonii. Dzisiaj jesteśmy w Jigokudani Onsen w prefekturze Nagano i idziemy odwiedzić śnieżne małpki. Tutaj w górach znajduje się specjalny park, w którym można zobaczyć małe japońskie małpki, makaki Nihonzaru, które bardzo lubią onseny, czyli gorące źródła. Więc wbijamy na górę i pokażę wam, jak to wygląda. Jigokudani Onsen jest bardzo popularnym miejscem wśród turystów. Jest tu troszkę ciężko się dostać bez samochodu, ale są autobusy. Trzeba się przespacerować około trzydziestu minut z parkingu. Można także przenocować w jedynym ryokanie, właśnie tutaj, a, który znajduje się w tej okolicy. Tylko ciężko jest zdobyć rezerwację, więc jeśli chcecie tutaj przenocować, żeby móc małpy zobaczyć rano, to musicie naprawdę wcześniej zarezerwować sobie miejsca. Jakie są zasady? Proszę nie dotykać małp, nie karmić małp i nie wprowadzać zwierząt. A także powinno dodać, żeby nie latać dronami, bo to się źle kończy. No i tajemnica dotycząca tego, dlaczego te małpy tutaj schodzą do doliny, już się rozwiązała. Otóż po prostu dają im jedzenie i dlatego małpy. Największą atrakcją oczywiście są małpki, które się kąpią w onsenie i wtedy od razu wszyscy szaleją i strzelają zdjęcia.
No, to, to jest ten cały park. To miejsce, gdzie teraz jesteśmy. Nic więcej nie ma. Dalej już nie można iść, więc po prostu wszyscy tutaj stoją i czekają na ładne ujęcia małpek wchodzących do onsenu lub biegających tutaj po skałach. Trochę inaczej sobie to wyobrażałem, ale też ma pewien urok. Schodzimy na dół do rzeki, tutaj też są małpki. Tak wygląda wizyta w Parku Śnieżnych Małp w Jigokudani Onsen. Jak widzicie, tłumy, bardzo popularne miejsce, dużo obcokrajowców także tutaj przyjeżdża. Myślę, że warto odwiedzić, jeśli lubicie oglądać przyrodę i chcielibyście zobaczyć legendarne japońskie małpki. To jest to idealne miejsce na jedno, dwudniową wycieczkę, żeby właśnie podziwiać japońską przyrodę. Dzięki za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych epizodach na naszym kanale z Japonii. Koniecznie zostawcie komentarz, dajcie mi znać, co byście chcieli zobaczyć jeszcze z Japonii. No i dajcie nam suba, bo jeszcze będzie dużo, dużo ciekawych filmików z Japonii. W takim razie dziękuję, do zobaczenia.